Witam was, drodzy widzowie, na Justynce.
Ja też was witam. Dzisiaj sobie troszeczkę pogadam, także zapraszam do oglądania, ale to dopiero za chwilę, także spokojnie.
Ale dobrze mieć tak poręcznie, nie? Wpaść do budynku, żeby się nie zaczepiać, prawda? Serio? No taka mała.
Tyryryry. Fragi.
A po fragi idę tak.
Ostatnio mam jakiś taki zwyczaj, że przepraszam na początku filmów, także dzisiaj też będą przeprosiny. Otóż wybaczcie za te takie kropelki na kamerze Mateusza, ale dostałem już taki materiał i szkoda mi go było wyrzucić, bo był dosyć, dosyć, dosyć.
Już leci.
O, ten też na słuchawkach tak.
No.
Bartek!
No.
Idę do Bartka. Bartek swój za plecami.
Jako że cały mój team poleciał centralnie na flagę, to stwierdziłem, że pójdę dołem i ewentualnie wejdę na plecki wroga.
Dostał.
No i wyszło jak wyszło, hech.
I teraz schodzę?
Tak, chyba tak. Pusty. Dobra, dostał! Trzy cele! Pusty! Gotowy? Dostał! Szerzej, szerzej i szybko! Uciekają! Uciekają! Równo tam, kurwa!
Aha.
Się kiedyś MK zacięła, nie? I nie mieliśmy tego, wyciora. To No. strzeliliśmy do środka.
Jakby się ktoś pytał, co my tutaj wyrabiamy, to była komenda, że mamy się ustawić w dwuszeregu i najlepiej teamami, żebyśmy stali. Także tak to u nas mniej więcej wygląda.
Tylko ja ciebie rozumiem. Przybij MK.
Idzie na flagę jeden. Mieliśmy kogoś w multi? Bo ktoś w multi szedł tam.
Chyba nie.
Chuj. Gdzie będziesz? O, idą, z budynku wychodzą.
To idę bronić flagi.
Dobra, ja tutaj mogę stać.
Mam do was małą prośbę. Jakbyście mogli, to napiszcie mi w komentarzach, czy lepiej jest jak dużo gadam na filmie, czy mało gadam. Czy na przykład wrzucę dwa zdania, które przybliżą sytuację, jaka jest i to tyle. Także za wszelkie komentarze wielkie dzięki. Tymczasem po tym jak mnie przeciwnik zdemaskował, poleciałem do Mateusza go tam wesprzeć.
Mateusz, jestem?
Jest jeden!
Pusty. Stary, dawaj lewa. O, dostał, chyba dostałem, chyba dostałem.
Dostał? Plecy trzech. Trzech. Z drugiej strony sprawdzę, jak jest. Jak tutaj? Gdzie?
Jako że przeciwnik pojechał nas na łazienkach, to postanowiliśmy obstawić stołówkę i z niej bronić flagi.
Chowają się. Dwóch jest za tamtym budynkiem, dwóch, trzech. Tutaj czysto. Kontakt! Przeładowuję. Od głównego idzie jeden.
Mam cię.
Główne wejście jeden.
Idziemy?
Sprawdzam prawą.
Czysto tutaj.
Na dole są.
Okrążyli?
Chyba tak.
Pusty? Tak.
Dostałem! Dobre, Wieku.
Tutaj jest dosyć śmieszna sytuacja, bo pewien młody i wesoły koleżka postanowił zrobić nam plecy, ale nie ogarnął, że skończyły mu się kulki w magazynku i strzelał na sucho do wszystkich. Gdy ja śmieszkując wracałem sobie na respa, Mateusz w tym czasie zacięcie walczył o flagę tutaj, prawda?
Mam go. No nie dostał. Dostał, dobra, mam go. Pusty!
Daniel, wycofując się z tyłu budynku, popełnił wielki błąd, ponieważ wpuścił w ten sposób jednego koleżkę, który wyczyścił całe pomieszczenie sam.
A, no tak, no kurwa!
O, idą, idą, idą. Jest, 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 jest.
Siedzi już tam, kurwa.
No, no, no. Z lewej jest, blisko flagi. Biegną więcej. Przeładowuję. Jak oni nie dostają, nie? Wzięli flagę?
Poszliśmy ekipą odbić flagę, a w tle widać ślicznego smoka.
Jestem. Kryj okna.
Bartek, Bartek.
Mógł?
Nie, musisz pilnować. Ja muszę dużo
Dostałeś?
Dostał. A dostałeś?
Ło, blisko.
Prawa czy lewa?
Lewa, chyba. Na długiej. Dostałem!
Tam jest taki syp na dół i jest okno nad nim.
Aha.
Ja chciałem nadepnąć na ten syp i wskoczyć górą. A ktoś akurat patrzył przez ten syp.
O nie.
Kurwa, jak bolało. Tyle od jajek, nie?
Uważaj tutaj na rogu.
Dobra, idź bo ty się w środku nadasz. Z tym twoim zasięgiem to kurwa. Chodzę.
Osłaniam.
Na początku nowej rundy poszliśmy obstawić biura.
Dostał, dostał!
O! Witajcie.
Jestem z tyłu.
To idzie ze mną. Lewą.
Idę.
Jest.
Z tyłu czysto. Ej, Bartek, jeszcze idzie, tylko się nagrywa.
Tak.
Dzięki, zajebiście!
Miałeś tutaj kogoś?
Oni szli z lewej, dużo ich szło.
No z lewej też widziałem kilku. Ale w sumie oni nie muszą nas zachodzić, także dobrze, będzie flaga wolna.
Na wprost.
Okna?
Tak.
Ale wali do mnie. Dostał! Dostał!
Dostał? Ała!
Ale nie przy nim.
Idę z Mateuszem.
Mam jednego z lewej.
Blisko? Pobiegnę tam.
Uwaga, widzieli nas.
Osłaniaj.
Plan był taki, żeby pójść lewą stroną i wejść do stołówki od tyłu, aby następnie ją zająć i przejąć flagę.
Cofam się. Bartek?
A?
Tam siedzi dwóch ogólnie, nie? Idę stoi.
Dostał?
A, dostał! Dostał!
Tutaj zaliczyłem największy fail mojego życia.
Oj.
Usłyszałem dwa strzały, w tym ten drugi to był syfon, i myślałem, że to był ktoś z mojej drużyny.
Dostał? I ten syfon.
Okazało się, że to był wróg, który chwilę potem zjechał mnie jak gówno.
Nie. Zdjąłem jednego kolesia zaraz z lewej strony, bo on do budynku właził. Możliwe, że ode mnie, bo ja strzelałem do kolesia. Właśnie był z lewej budynku. No. Co?
W oknie z lewej.
Mateusz wraz z Kacprem zginęli na wejściu do stołówki. Ja w tym czasie podbiegłem pod budynek, ale po chwili się z całą ekipą wycofaliśmy i poszliśmy prawą stroną na flagę. Daniel jako prawdziwy człowiek misja przejął flagę i kulturalnie ją zaniósł pod bazę.
Asystę mam, kurwa. <laughs> Nie, włóż w kratę. Bronimy. Linie, jakieś obrony. Okna? Grzebiesz mi w myślach swoim brudnym paluszkiem.
Gdy Mateusz z ekipą szykowali się do obrony flagi, ja schowałem się w budynku i spowalniałem atak przeciwnika. No i tutaj skończyło mi się oczywiście jak zwykle miejsce na kamerze, także przenosimy się do Mateusza, któremu po chwili też się w sumie skończyło miejsce na kamerze.
Byś się właśnie urodził, stary.
Dobre to było. Dobra, stary, to... Ciężarówka! Czołg! Drugi czołg! O! Co myślisz o tym rozmiarze? Podobałbym ci się?